Lepienie pierogów to bardzo poważne i czasochłonne zadanie w kuchni. Ale ja mam pomysł na pierogi z jagodami. Do wody musimy pamiętać, że dodajemy niedużą ilość soli i jeszcze jeden dodatek, który pozwoli, że nasze pierogi będą pachnieć na dzień dobry. Myślę tutaj o cukrze waniliowym. Paczka otwarta, sprawdzę jeszcze, jak wyglądają. No piękne mają falbanki. A my zabieramy się do przygotowania dodatków. Gęsty, fantastyczny skyr. Wygląda niemalże jak twarożek. Płatki róży ucierane z cukrem. Jeszcze jeden dodatek, który aż prosi się do naszego skyra, mianowicie skórka z cytryny. Ja lubię, jak coś chrupie na pierogach. Pomyślałem, że to będzie kokos i dodatkowo kruszonka z herbatników. Okruchy z herbatników. Wiórki kokosowe. Tak, niech sobie leży. Jak pierogi z jagodami, no to oczywiście aż się prosi, żeby dołożyć troszkę jagód, może zebranych przez Was albo kupionych gdzieś w sklepie. Jeszcze listki melisy i kwiatków z ogródka. Mm. Powiem krótko. Proste historie, moje historie to pyszne historie.